I'm gonna need a clear head for this, lads. No distractions, please.
Good luck.
Anyone between me and that stone dies.
Stop! I don't want anything bad to happen, but it will if you come any closer.
Kill her.
Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. I widzimy się właśnie w ostatnim odcinku naszego kochanego Let's Playa z Larą, Tomb Raider Legend. Jesteśmy teraz w Boliwii, walczymy Excaliburem i widzicie właśnie, że przebrałem znowu Larę. Takie fajne, śmieszne, fajne ubranko gotyckie. No, jest bardzo mi się podoba. W ogóle mam nadzieję, że nie będę lamił z tym bossem. On w sumie ciężki, trudny i w ogóle nie jest. Tak? Tak. O, tutaj ten do mnie to idzie z granatnikiem. Ojej, użyłem apteczkę. No trudno. Hops. Strzela do mnie, co za koleś. W ogóle nie wiem, jak ja bym sobie tutaj poradził bez Excaliburka. Na pewno bym sobie nie poradził w sumie. Boom. Także wszyscy? Tu jeszcze jedna lata. To ten odcinek praktycznie nie wiem, ile będzie trwał, ale nie będzie na pewno trwał zbyt długo. Tu już Draco jaki pewny siebie, <laughs> że bossa od razu zabije. Ten jaki tutaj. Ojoj.
I'm sorry, Commander. Truly.
Tak mi przykro.
What are you doing?
<laughs> Mi też przykro.
Stay away from there!
It's what I came for.
I znowu mnie nos swędzi.
You don't need that.
I w ogóle powiem wam, że podoba mi się taka emo Lara.
We can both do this.
It only works once, and I'm going to be the one.
Hehehe.
Dobra, także let's go. Musimy zabić tego potwora, ale już widzę, że... Czekajcie, kolorów nie łapię. <laughs> To znaczy nie kolorów, tylko mi tutaj... Tak, ta kamerka jest strasznie... O, muszę mu oddalić. Dobra, trzeba zabić Amandę. Ten tutaj do mnie pruje się w ogóle, co to za typ. No. A, jest. Mówiłem już, że mam problemy z celowaniem. Okej, to już powinieneś chyba padać, no nie? Dobra, padłeś. Lecę do ciebie. Ok. Trzeba tutaj ostrożnie. Nie no, mówię, ten boss jest chyba najłatwiejszym bossem, jeżeli chodzi o wszystkich. To mogę tak w ogóle już zacząć podsumować tą serię i w ogóle, którą grał mi się naprawdę bardzo przyjemnie. Ojoj, tu mogę się jedynie bać, żeby on mnie nie wyrzucił poza ten teren. Najtrudniejszym bossem chyba, z jakim się mierzyłem, to był właśnie ten w Japonii, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Chyba. Bo nie pamiętam innych w sumie. Tak, tak mi się chyba wydaje właśnie, że on był takim najtrudniejszym bossem. Nie, stop. Najtrudniejszym bossem to chyba był ten. Czekajcie, Gdzie ja to byłem? Ten taki... Sekundka, Draku musi sobie pomyśleć. W Kazachstanie, o. Tak, w Kazachstanie? Tak, to chyba był Kazachstan. Także tamten chyba też był trudny. W sumie mi cały czas tak przeszkadzał, no nie? Co nie mogłem za pierwszym razem go zabić. Nie strzelaj do mnie, ty. Ty zła bestia. Oj, oj. Dobra. Jeszcze raz trzeba ją pogłaskać, to znaczy Amandę. I będzie po grze. No, gdzie ty jesteś, bosku? Tam jest bosek. W ogóle to już nie ma żadnych pasywek, że on na przykład już tak przy śmierci, tak już go prawie wybiłem, że on się przeradza w jakiegoś silniejszego bossa czy coś, a on tak sobie dalej ucieka przede mną. Taki troszkę monotonny, no ale trudno. Także dziękujemy. <laughs> Tak wyglądał boss w Tomb Raiderze. Co, ty jeszcze żyjesz? Aha, to czyli wtedy w ciebie nie trafiłem, tak? Dobra, czyli sorry. Nie było tematu, jeszcze żyjemy. To znaczy on żyje. Gdzie ty jesteś? Kochanie ty moje. Chyba się wściekł. A myślałem naprawdę, że już go wybiłem. To czyli musiałem nie trafić. No chodź tu.
Oj, ja muszę się trzymać właśnie w tych okręgach, bo on jest taki nieznośny. Nie. Uwaga. Boję się troszeczkę. Uwaga. Nie! Stop. Stop. Dobra, weź. Nie, już się skończyło. Żart się skończyły. Cześć, co do ciebie mówię. I chyba mi się znowu nie uda. Bo jest za daleko. No wiedziałem. Kurczę, no. W końcu wyjdzie na to, że pokona mnie taki prosty boss. Lara, nie lataj tak, Boże Święty. Na miłość boską, on mnie zaraz zabije. Dobra, schowałem się za kamieniem na szczęście. Chyba tej pasywki, o której poprzednio mówiłem, dostał. Dobra, ten kamień nas troszkę bronił. Gdy tu było lepiej z celnością, może byłoby fajniej. Ale nie narzekajmy. Zawsze mogło być gorzej. Ała, dostałem z kamienia. To znaczy chciałem powiedzieć bardziej, że się odbiłem od niego. Gdzie ty jesteś? Jezu, jak on mną szarpie. O, dobrze, te skrzynki tu są. Aż się spociłem normalnie. Naprawdę, pierwszy raz tak przy Tomb Raiderze się denerwuję. Przecież mnie zaraz zabije, no. Jest, już po tobie. Tak, filmie, dobra, dzięki.
No, get back! What is it? There's something in the light. Stay here. What? Who are you? Mother? It's Lara, your daughter. What? What about my daughter? Don't touch the sword! She meant no harm.
Take out the sword!
What? No! Mother! Mother, listen to me!
It'll explode unless you pull out the sword!
Oh, God! No!
Idiot! You ruined everything!
All these years I blamed myself, and it was you! You killed her!
Killed her? She's not dead! She went where I was supposed to go, where you could have gone!
Make sense right this second, or I swear I'll execute you where you stand!
I told you to pull out the sword. I told you!
Where is my mother?
Avalon! It's not a myth. Don't you get it? You'll never understand. I'm wasting my breath.
From this moment, your every breath is a gift from me.
Lara?
For years, my father believed Mother was alive. It was what kept him going. I pitied him for thinking that way. Alistair, go to the British Museum immediately. Ring me when you get there. Dress in layers. You'll be there a while.
Right. I'm off.
Zip, call Professor Eddington at the Cavendish Laboratory. Arrange a meeting.
Will do. What should I tell him?
Tell him my father was right about everything. And there may still be time to do something about it.
Dobra, i tym samym skończyliśmy Let's Play z Tomb Raider Legend. Mam nadzieję właśnie, że ta seria wam się podobała. No tak właśnie, 12,5 minuty, nie jest to źle. <laughs> To ja wam dziękuję bardzo serdecznie, że byliście ze mną, że oglądaliście. Może pojawi się seria z Tomb Raider Underworld. Ktoś jeszcze zobaczy. Ja teraz się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.